Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie zaprasza na trzydniowe majowe rekolekcje zatytułowane Maryja. Spotkanie z Mamą. Rekolekcje odbędą się w dniach od dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego maja w Domu Rekolekcyjnym w Rzepedzi w Bieszczadach. Liczba miejsc ograniczona. W programie Codzienna Eucharystia z adoracją Najświętszego Sakramentu, Różaniec Święty, Nabożeństwo majowe, Zwiedzanie miejsca internowania prymasa Polski Stefana Kardynała Wyszyńskiego w Komańczy. Słowo Boże i konferencję wygłosi ksiądz profesor Mirosław Twardowski. Szczegółowy program, informacje i zapisy dostępne na stronie na jej głowie kropka p l oraz pod numerem telefonu pięćset jeden dwieście dwa sto osiemdziesiąt sześć. Maryja, poznaj i pokochaj Najświętszą Maryję Pannę.